Dawid, koniec pięknej serii Jagiellonii, porażka w Zabrzu z Górnikiem. Jak ty możesz podsumować to spotkanie?
Uważam, że dwa zespoły, które będą walczyły o Mistrzostwo Polski. Jest duża, duża jakość w obu zespołach. Dzisiaj uważam, że mecz był taki bokserski, bo zarówno oni, jak i my. Mecz przebiegał tak, że był cios za cios, można tak powiedzieć. Więc na pewno mecz wyrównany. Szkoda właśnie tej serii, no ale myślę, że musimy po prostu się podnieść i mam nadzieję, że już następną taką też bardzo fajną serię rozpoczniemy od następnego meczu za kilka dni.
No właśnie, tak po meczu we Francji mówiło się, że Jagiellonia podbudowała się mentalnie przed wyjazdem do Zabrza. Czy twoim zdaniem to dzisiejsze spotkanie, także uwzględniając wszelkie okoliczności, wpłyną w jakikolwiek sposób na tę mentalność?
Uważam, że na pewno nie podłamaliśmy się w żaden sposób. Uważam, że dzisiaj zagraliśmy naprawdę dobry futbol i nie zasłużyliśmy na to, żeby ten mecz przegrać. Co do motywacji na następne mecze, mam nadzieję i w sumie to jeśli mogę coś powiedzieć tak bardziej drużynowo, to myślę, że to się na nas nie odbije. Wręcz da nam kopa, da nam taką motywację dodatkową do tego, żeby po prostu się zrewanżować za dzisiejsze spotkanie. I mam nadzieję, że następny mecz nie tyle, że wygramy, ale pokażemy, że zasłużyliśmy dzisiaj na zwycięstwo i przedłużenie tej serii.
Właśnie, Dawid, ta sytuacja, oczywiście do końca sezonu jest jeszcze bardzo, bardzo długa historia, natomiast jest taki żal, że nie udało się jednak temu Górnikowi odskoczyć na większy.
No tak, no na pewno jest żal. Uważam, że dzisiaj były bardzo cenne punkty na przyszłość. Uważam, że mogą decydować punkty o mistrzostwie przyszłościowym. Natomiast, no tak jak mówiłem, no dzisiaj nie zasłużyliśmy na to, żeby przegrać dzisiejsze spotkanie i uważam, że na pewno się odbijemy.